Dobra, chuj tam. O! O, to chyba najgorsze, co się dało zrobić, wam powiem. O i pozdro. I po skokach, kurwa, najważniejszych, które się udały. To było max lewo jak coś. Także max lewo nie zadziałało. Ani działa w prawo, żeby zejść niżej, ani max lewo tam nie działa. To co to tam działa? Coś musi działać. W sensie, no jakoś się da z tego wydostać. Już drugi raz tam skoczyłem. Raz skoczyłem. O, no i tak właśnie wygląda. Byliśmy przed chwilą prawie na checkpoincie. Na checkpoincie w tamtej krainie.